Hejka, witajcie na kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować lody borówkowe. Do przygotowania tego lodu będziemy potrzebować 450 borówek, 300 ml śmietany i jedna puszka mleka słodzonego skondensowanego. Przepis jest bardzo prosty, życzę Wam miłego oglądania. Polecam spróbować go samemu w domu, idealny na upały. Teraz właśnie zbieram borówki, przy okazji mam towarzystwo, które mi podjada z krzaka. Czy mój pies zje borówki? Czy wasze psy też jedzą borówki? Dajcie znać w komentarzu.
Borówki wrzucamy do garnka. Trochę zalewamy wodą. I musimy je zagotować i zblendować. Na początku wlewamy śmietanę.
Summer vibes, reaching for the sky. We're unstoppable. No need to
I mleko skondensowane.
Living in the moment, hearts full of fire. In this summer's rhythm, we never tire.
To wszystko ubijamy.
As the sun sets, summer magic, our hearts are set. Summer wind blowing, feeling alive. Sunshine in my eyes will thrive.
Do tak ubitej śmietany dodajemy borówki.
Summer vibes, reaching for the sky. We're unstoppable. No need to ask why. Living in the moment, hearts full of fire. In this summer's rhythm, we never
I znowu ubijamy.
Running through the fields, chasing the sun, singing our hearts out, having fun. Jumping in the pool, laughter all around. Flames of passion, our hearts are sound. Our hearts are sound. Summer vibes, reaching for the sky.
Teraz tą masę przekładamy do plastikowego pudełka.
In the moment, hearts full of fire. In this summer's rhythm, we never tire.
Feel the beat, hear the call. Summer's energy, we got it all. Summer vibes,
Całą noc. Miałam czekać do jutra, ale nie wytrzymałam. Były w zamrażarce 3 godziny. Sprawdzam, czy są już dobre.
We're unstoppable. No need to ask why. Living in the moment, hearts full of fire. In this summer's rhythm, we never tire.
Są bardzo pyszne. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia na kolejnym filmie. Pa!